Słuchajcie, kurwa, no nie wierzę. Tak mówiłem, bez rybie. Dużych nie ma, same małe szczupaki. Rzucając sobie za okoniem, de facto. Jo pierdolę. Chyba mój, moja życiowa. Zaraz zobaczymy. Zaraz wam go pokażę. Kurwa. Jejku. Piękna ryba, naprawdę. Nie umiem go złapać. Ja pierdolę, nie umiem go złapać. Potwór, kurwa, potwór, no po prostu potwór. Ma tyle, kurwa, siły. Mam go. Nie mam go. Dalej go nie mam. Kurwa. Ujebie mnie, tak coś czuję. Naprawdę cudowna ryba. Ach. No. Daj się złapać chociaż. Koleżko. O, koleżko. No. Kurwa, koleżko. Naprawdę, kurwa, cudowny szczupak. Żałuję, że hol się nie nagrał. Szybko go przymierzę do wędki. Albo i nie. Położę go. Szybko, szybko, szybko. Kurwa, ni chuja nie wiem jak. Dobra, nie interesuje mnie to, jaki to jest szczupak. To jest po prostu moja życiówka. Wraca do wody, słuchajcie. Ha.
O, już mnie to naprawdę nie interesuje, czy to jest osiemdziesiąt, czy dziewięćdziesiąt. Kurwa, to jest piękna ryba, nie? O, cały uchetany jestem. Po prostu cudowny, cudowna ryba. Po prostu, kurwa, cudowna ryba. Ha! Oj, żałuję, że nie nagrywałem. Żałuję, naprawdę żałuję. Jest taka pogoda plucha, zimno. Żałuję, naprawdę żałuję, że nie nagrywałem. O, ale dobra, najważniejsze, że został złowiony. Zresztą pokażę wam na co. osiem centymetrów. Rzucałem za okoniem. Za dużym okoniem. O. Do widzenia, żegnam się.